Chcę stworzyć bardzo nietypowego chatbota. Jego zadanie będzie bardzo specyficzne, będzie to pewien element mojej gry z moją społecznością, dokładnie rzecz ujmując element misji fabularnej. No i agent ma tak naprawdę bardzo prosty cel. Chcę, żeby ktoś mógł z nim rozmawiać, przechodząc bardzo określony scenariusz, podczas którego agent będzie testował mojego użytkownika, czy on dokładnie wie pewne informacje związane o tym, czym jest freelance, czy, czy rozumie pewne zagadnienia związane z pracą zdalną. Na tej podstawie udostępni mu pewien określony kod. Takiego agenta przygotowałem sobie już wcześniej na potrzebę mojego wyzwania, ale chcę dzisiaj skorzystać z jeszcze jednego narzędzia. Hostinger ma takie narzędzie, które nazywa się Horizons. Hostinger jest partnerem mojego bloga.
Partnerem kanału jest Hostinger. Bezpieczny i tani hosting dla Twojej strony.
Aplikacja Horizons jest jedną z aplikacji, którą dostajesz w ramach hostingu, czy możesz wykupić sobie dodatkowo jako usługę w ramach hostingu. Jest to aplikacja, która pozwala w sposób dynamiczny, bez żadnej znajomości kodu czy, czy bez znajomości programowania, stworzyć bardzo ładną stronę internetową. No więc to, co chcę teraz zrobić, chcę stworzyć taki mikroserwis, który będzie wyglądał trochę jak strona hakerska, takiego I R C w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, ale taki trochę jak z takiego looku telewizyjnego, jak wyglądają hakerzy. No więc teraz po prostu opiszę ten prompt, co bym dokładnie chciał zrobić, a zaraz przejdziemy do kwestii konfiguracji też backendu, czyli żeby ten agent tam dokładnie te rzeczy wykonywał, na których nam zależy. No więc teraz napiszę, chcę stworzyć stronę internetową, e, która będzie pełniła rolę czatu, będzie tam agent A I, który będzie rozmawiał na backendzie przez N osiem N, poprzez webhooka, ale chcę, żeby ta strona wyglądała trochę jak taka strona hakerska z lat dziewięćdziesiątych, pełna zielonego, trochę matrixowego koloru, taka no właśnie tajemnicza forma komunikacji za pomocą tego, tego agenta, żeby to wszystko wyglądało trochę jak taka strona no właśnie hakera albo, albo taki stary I R C. Korzystam z aplikacji WispFlow, która automatycznie tworzy taki ładnie podzielony tekst, od razu poprawia też literówki. Wrzućmy to teraz temu agentowi. Horizons przygotuje dla nas taką stronę internetową, zobaczymy, czy ona będzie dokładnie działała. To, co jest fajne w przypadku Hostingera i usługi Horizons, to to, że ona w trybie rzeczywistym interpretuje tekst, który my dostarczamy za pomocą agenta A I, robi pewne podsumowanie i od razu zaczyna kodować. I teraz zobacz, po lewej pojawi się informacja. Stworzę dla Ciebie retro hakerską stronę czatów w stylu lat dziewięćdziesiątych, buduję klimat interfejsu Matrixa z zielonym kolorem, integrację czatu z N osiem N webhookiem, wrzucam styliczne elementy ASCII, super, dokładnie o nam chodziło. I tak naprawdę w trybie, w trybie rzeczywistym w tle ta strona już się buduje, ta aplikacja webowa już się buduje. My w tym czasie wykorzystamy motyw tego, co mam już przygotowane. To jest taki agent A I bardzo prosty, który czeka na informację w webhooku. W moim przypadku, ponieważ lubię sobie to archiwizować, później móc przemyśleć, zobaczyć, też spytać innego agenta, żeby on sobie dobrze tam zweryfikował. Wysyła zarówno komunikaty, które dostajemy od użytkownika, jak i odpowiedzi od agenta A I bezpośrednio do bazy Postgres. Później mogę tam wpuścić innego agenta, który będzie te rzeczy analizował. Zasadniczo agent jest bardzo prosty, wystarczy agent webhook, czyli dane wchodzące, agent A I, który przetwarza za pomocą ChatGPT te dane w środku i na tej podstawie odpowiada z powrotem do webhooka. Nasza aplikacja oparta o Horizons bardzo łatwo to zrozumie. Teraz na potrzeby chwili zrobię sobie po prostu duplicate, czyli po prostu utworzę tego agenta i nazwiemy to sobie na razie Skali. Nie będę dzisiaj pokazywał wyjątkowo system prompta, ponieważ on jest tutaj, no, <laughs> musi być pewną tajemnicą, bo nie chciałem zdradzić za wcześnie fanom mojego serwisu, mojej społeczności, dla których w ramach programu treningowego przygotowałem takie dodatkowe misje fabularne, które mają ich angażować, sprawdzać trochę ich wiedzę, czy sprawiać, żeby ta nauka była ciekawą zabawą. Więc tak naprawdę nic tutaj nie będę zmieniał, jeżeli chodzi o, o Postgres, o Postgres, bo on tak naprawdę tutaj bardzo ładnie sobie działa. Czyli ma body query, ma sessionID, czyli zapamiętuje, kto dokładnie tam rozmawiał, to nawet nam nie będzie konkretnie potrzebne. Jest przychodząca wiadomość w body, no i jest data też kreacji tej pierwszej rozmowy na potrzeby takiej, żeby nam te wszystkie tam dane uzupełniły się ładnie w bazie. Jest w stanie też pamiętać historię tej konkretnej rozmowy, no i odpowiada na webhooka. Zobaczmy, co w tym czasie przygotował Horizons. Perfekcyjnie. Do, dokładnie o coś takiego mi chodziło. Tajemnicza, śmieszna strona internetowa. No i teraz musimy tak naprawdę przejść do konfiguracji naszego agenta. Ja w tym celu po prostu tutaj wejdę sobie w webhooka. No i mamy tu produkcyjny U R L webhooka, czyli dane, na które możemy te dane wysyłać. Od razu to uruchomimy, tego agenta, i piszemy tutaj po prostu w formie takiego czatu. U nawet tu pojawia się jakaś informacja, skonfiguruj. Proszę. Agent przewidział nawet taką możliwość, aby tutaj te pola były w ten sposób skonfigurowane, ale ja bym wolał, żeby on te przyciski usunął. Usuń te przyciski do konfiguracji N osiem N i od razu podam Ci teraz adres U R L, abyś skonfigurował mi ten czat w taki sposób, żeby to działało jak aplikacja webowa. W ten sposób mogę dużo szybciej pisać. Wklejam teraz webhook, webhook, na które wysyłaj dane. Struktura body, zachowaj dokładnie taką strukturę. Mhm. I weźmiemy sobie teraz z tej agentki tutaj tych danych, które wchodziły wcześniej. Mamy, że my potrzebujemy takie body, mamy takie query, które tu będzie nam potrzebne, ale wykorzystamy sobie od razu tutaj o, ten element. W takim formacie przykleimy mu to, żebym sobie na tej podstawie mógł zrozumieć, jakie dane są nam potrzebne. Znowu Horizons ma tyle fajną funkcję, że on będzie dobrze rozumiał te zagadnienia, które tutaj od nas dostaje. No tak, i spróbuj, spróbujmy teraz sprawdzić, co on dokładnie z tym zrobi, czy on dobrze zrozumie, o co nam tutaj chodzi. Zaraz będziemy w stanie tę aplikację po prostu w trybie rzeczywistym przetestować. Usuwam przyciski konfiguracyjne, hardkoduję podany przez Ciebie webhook, dostosowuję strukturę danych wysłanych swoimi wytycznymi, dodaję unikalny sessionID dla każdej sesji czatu. No i przepięknie, dokładnie o to chodziło. Ten webhook już jest uruchomiony, to znaczy ta aplikacja już jest uruchomiona, więc tak naprawdę za chwileczkę będziemy w stanie przetestować na żywo, czy ta aplikacja będzie działała. Niech tylko te elementy się skończą, jeszcze coś tam jest poprawiane. Czasami zdarza się tak, że agent znajdzie jakiś błąd i sam automatycznie rozpozna, że coś poszło nie tak i na tej podstawie będzie go poprawiał. No i świetnie. Zwróć uwagę jeszcze, jaką ciekawą rzecz możemy teraz zrobić w ramach usługi Horizons. Kiedy klikniemy edytuj zawartość, to wersje wizualne, te, które tutaj widzisz, można w dowolny sposób edytować. To znaczy teraz moglibyśmy sobie kliknąć teraz tutaj i zamiast Anonymous napisać jakieś konkretne słowo. Wszystkie teksty tutaj moglibyśmy pozmieniać, czy popoprawiać w taki sposób, żeby je, no to w taki bezpieczny sposób sobie pozmienić. No dobra, teraz sprawdźmy podgląd.
Czy działa? Agent wysyła i mamy brak odpowiedzi. To jest bardzo poprawne, bo musimy zobaczyć, czy tutaj udało nam się coś, czy jakieś informacje przeszły. Tak, mamy błąd po stronie N osiem N, ponieważ nie mamy, jak, mamy jakiś błąd w memory. No tak, no bo nie mamy mm, pierwszego parametru, czyli tam nie zostało to uruchomione. Zaraz to sobie naprawimy, żeby ten czat od razu nam tutaj łapał wszystkie informacje, no bo z tego webhooka nie ma tego sessionID. Błąd jest bardzo prosty, cofamy się tutaj do Postgresa i widzimy, że nasz agent z poziomu aplikacji, no inaczej nazwał sobie tą zmienną, czyli sessionID. Wystarczy, że usuniemy i zdefiniujemy to, jaką to nazwą. To była literówka, tutaj było z dużej litery, tutaj mamy podkreślnik, więc to właściwie tyle, żeby nam to dokładnie złapało. Tutaj ta konfiguracja oczywiście tej informacji jest dosyć prosta, no nie musisz robić w swoim agencie zapisywania czegoś takiego do bazy, tak naprawdę całkowicie wystarczył nam właśnie ten webhook, na który odbieramy konkretne dane. Bardzo ważne jest, żeby tutaj zaznaczyć using response to webhook node, żeby ten agent mógł działać i funkcjonować, odpowiadać później na tego samego webhooka. Ok, kliknij, kliknijmy zapisz zmiany, kliknijmy new session, test raz, dwa, trzy, wiadomość jest wysłana, agent odpowiada, ponownie mamy jakiś błąd, sprawdźmy, co tym razem nie zadziałało. A, i teraz ponownie ten sam błąd, ale dlatego, że teraz w klocku memory również tego I D tutaj nie mamy. Musimy sobie pobrać dokładnie to samo, ale tym razem tutaj. OK, zapiszmy i jeszcze jeden, nowa sesja, test jeden, dwa, trzy. Znowu mamy ten sam błąd, może mało eleganckie rozwiązanie, ale teraz tak, wejdziemy sobie tutaj w tego agenta i po prostu ustawimy na sztywno parametr sessionID, żeby go sobie łatwo wygenerować, to wchodzimy dane z webhooka, przesuwamy sobie sessionID dokładnie z tego miejsca, mamy dokładnego plik, mamy dokładny, dokładny JSON i teraz wchodzimy tutaj, wpisujemy tutaj te dane tak na sztywno, mamy od razu, widzimy, że sessionID się pobrało. Dalej oczywiście historia konfiguracji tego to jest w jednym z poprzednich moich materiałów, w których pokazywałem, jak takiego agenta sobie z zapisywaniem danych do Postgresa zrobić. No i teraz zobaczmy jeszcze, czy to teraz zadziała. Test jeden, dwa, trzy. Agent myśli, bardzo ładnie to wygląda i możemy zobaczyć, czy działa tutaj prawidłowo. Jak widzimy, jakaś sesja się dzieje, jakieś zmiany są przeprowadzone i coś nam odpowiada, ale coś nieprawidłowo. Co się teraz zadziało? Sprawdźmy. Tu raz przed chwileczką przeszedł agent prawidłowo, a teraz coś nie zadziałało. O, tym razem jakiś chwilowy błąd, błąd z czatem G P T. No to pewnie za chwileczkę możemy przepuścić to jeszcze raz. Nowa sesja. Test jeden, dwa, trzy. Mam na imię Bartek. I znowu sprawdźmy, czy to chwilowy tylko błąd czata G P T, czy jakiś szerszy błąd. Mamy tutaj system prompt, mamy zachowane informacje message. Czy to jest message? Tak, to jest message, która przychodzi, to jest jeden, dwa, trzy, więc powinno śmigać prawidłowo. No i teraz informacja poszła prawidłowo. Realizowany jest poprzedni poprzedni scenariusz, który tam jest zrobiony, ale odpowiedź jest zgodna z oczekiwaniami. No i teraz tak naprawdę jedyne, co sobie zmienię, to wracając do edytora, to tutaj w środku, zamiast tego system promptu, który był przygotowany do pracy jako analiza niszy dla freelancerów, po prostu wkleję swój tajny system prompt, który sprawdzi wiedzę i zdolności do pracy danego freelancera w ramach naszej misji mentoringowej. No i teraz tak naprawdę co można byłoby zrobić, to tak naprawdę kliknąć opublikuj. Dostaniemy roboczy adres tej konkretnego, tego konkretnego serwisu, ale oczywiście możemy też tą zmiennę tutaj sobie łatwo podstawić, po prostu modyfikując, aby podpiąć inną domenę, ponieważ to jest tylko taka robocza zabawa, to ja wykorzystam ten adres, który tutaj jest, a dokładnie za chwileczkę go jeszcze sprawdzę, albo mam nadzieję, że montażysta go ukrył, żeby nie było go widać, jaki ten adres jest, bo to jest jeden z elementów do znalezienia. No i tyle, tak naprawdę serwis sobie działa, funkcjonuje, jak widzisz, wygląda to bardzo fajnie, śmiesznie, zabawnie, można tym tematem się tutaj po prostu w ten sposób pobawić. Oczywiście moglibyśmy to zrobić w formie agenta na przykład do obsługi klienta i system prompt, który widzimy tutaj, który jest formą zabawy, mógłby na przykład testować pewien scenariusz klienta albo odwoływać się w ramach narzędzi, które mamy dostępne tutaj, jako bazę wiedzy klienta i na przykład weryfikować informacje o dostępności konsultantów, informacji o dostępności pokoi hotelowych, rezerwacji w restauracji, w dowolnym innym miejscu. A jak pokazałem w innych agentach, ten agent mógł być również agentem dzwoniącym na tej samej zasadzie działania. Zamiast webhooka pisemnego byłby to webhook w wersji głosowej. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Taka ciekawostka. Ja serdecznie zapraszam też Cię do mojej społeczności, w ramach której uczę też, jak tego typu agentów tworzyć krok po kroku, w której pokazuję, jak rozwiązywać różnego rodzaju problemy przedsiębiorców i zarabiać w ten sposób jako freelancer. Z mojej strony to dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że ten materiał Ci się podobał. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję. Cześć, na razie, pa.